Siemanko, dzisiaj mamy siódmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego. Jak widać tutaj z tej tacki sto sześćdziesiąt dziewięć pierwszej inkubatorowej, która była, wewnątrz ładnie sobie rosną. E, tutaj porównanie, to ma, ta, ta ma trzydzieści siedem dni na przykład, a ta obok tutaj jest z pierwszego wysiewu i ona ma dwa i pół miesiąca, więc tak naprawdę jakbym to miał tak porównać, to ta, co ma jeden miesiąc, wyprzedziła, no bo miała poprawnie wszystko po kolei, e, nic nie przeszkadzane, e, po, poprawnie była robiona. Jak widać tutaj z tych stu sześćdziesięciu dziewięciu tam przesadziłem, jest ich sto dwadzieścia osiem, około tam, czy tam sto dwadzieścia. E, tylko niektóre mają problemy. Tutaj widzę na przykład te dwie tak słabo rosną, tamte dwie coś, e, chlapną. E, i tutaj mamy taki okaz, co słabo rośnie, tu słabo, no ale no to to jest oczekiwane. E, więc znakomita większość całkiem sobie dobrze radzi. Te były na samym końcu przesadzane, no bo widać były mniejsze i tak dalej. Tu mi jeszcze pozostało z tych zewnętrznych tacek inkubatorów, też już je całkowicie rozsadziłem, pozostało mi jeszcze pięć sztuk. Dlaczego te pięć sztuk jeszcze trzymam? Bo tutaj obok, no przesadziłem te sto dwadzieścia osiem sztuk z tych tacek, co były wtedy na zewnątrz, dwie tacki po sto siedemnaście. No one są mniejsze, ale tutaj akurat śmiertelność jest wyższa, bo na przykład tam widzimy słaby, e, jeden, tu słaby, tu słaby, tu słaby, tutaj słaby, tu słaby, tak? One się, jak widać, o, o, obumierają. E, tutaj o, o, obumarło, więc te, które były na zewnątrz, em, no widać, radzą sobie gorzej, no i są przede wszystkim mniejsze, tak? Bo czas wysiewu tych tacek, które były na zewnątrz, a tej tacki, która była, e, w inkubatorze, jest kolosalny. Dodatkowo dodam, że jeszcze zmieniłem sobie to światło z inkubatora. E, osiem było żarówek, e, cztery poszły na tą stronę i cztery poszły sobie na tą stronę, plus dodatkowo dołożyłem jeszcze do każdego po, po, po dwie, po dwie żarówki, także mamy po sześć żarówek na każdym, piętnaście watów i to się dwanaście godzin te żarówki się palą. Także tak sobie wygląda. Te okazy wyglądają obiecująco, mam nadzieję, że sto ładnych, dużych sztuk będę miał. Wszystkich mam około dwieście pięćdziesiąt sześć, yy, tam plus minus. Potem będę robił zestawienia, ile żywych, ile martwych, ale tak to sobie wygląda. Także one naprawdę szybko rosną i ładnie rosną. Także to tyle w tym filmiku. Dzięki, hej!